Tak, tak, oglądałam ten serial.
Ten serial.
Przyznam szczerze, że Victoria Beckham zawsze gdzieś podobała mi się bardzo jako kobieta, jako właśnie ta partnerka, bo to był, to była też taka para, która mm, tak naprawdę poznali się, kiedy ona już była kimś, kiedy ona już była jednak tą Spice Girls, już śpiewała.
Mhm. Tak.
Więc fajne jest to troszeczkę pokazane z innej strony, że tutaj ta partnerka jest pierwsza, która jest jakby ważniejsza i bardziej sławna, a on później tymi swoimi tam osiągnięciami dochodzi do tego pułapu, że on ją przebija, no bo ona jednak, kiedy już ma się dzieci, no to wiadomo, że trzeba troszeczkę z tej kariery się wycofać. Ona też taką decyzję podjęła, też wyjeżdżała za granicę, czyli to jest to wszystko, o czym ja piszę tutaj w książce, bo ja bardzo często w książce poruszam właśnie różne aspekty, te bardziej, bym powiedziała, te wady, niż właśnie te zalety, bo zalety, no to każda, mi się wydaje, że każdy dziennikarz, każda osoba może sobie dopisać, co mamy fajnego, ale nikt nie zna tego, co jest złego w tym świecie, co, co czeka na takie dziewczyny piłkarze, z czym muszą się mierzyć na co dzień, co one mogą robić, czego nie mogą robić, jak w ogóle wygląda to właśnie życie u boku piłkarza.
Mhm. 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 Zanim przejdziemy na ten polski właśnie rynek, to jeszcze chciałabym chwilę o Beckhamach. Jakie pani miała takie wrażenia po obejrzeniu? Coś panią zaskoczyło, kiedy pani obejrzała ten serial? Bo mnie tak, ja zaraz powiem co.
Powiem szczerze, że zaskoczyć chyba nie zaskoczyło mnie nic, chociaż straszne było te dziennikarstwo.